Kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Co? Witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale i jesteśmy w Chorwacji w pracy, ale na wakacjach.
Wolisz tutaj sobie usiąść?
Nie, na kamieniach nie. Woda jest obłędna. I te widoki. Przyjacielu, proszę bardzo. One more! One more! Wow, jaka gracja! Sobie na plaży w Chorwacji, nie wiem w ogóle w jakim mieście. Wiem, że jutro o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt mam lot z Zary, Zarek, czy coś takiego, też w Chorwacji i już opuszczam mojego męża, ale będzie wracał za tydzień około. Ja muszę wrócić, bo mam klientki już od czwartku, a później nie byłoby takiej opcji, więc wracam tutaj, jest dosyć tani lot, więc korzystamy dzisiaj ze słoneczka i zaraz idziemy coś zjeść, coś dobrego, mam ochotę na kebaba. <laughs> Tak, jestem na wakacjach i mam ochotę na kebaba, bo dawno nie jadłam. No i zaraz pewnie będziemy szli, tylko wyschniemy trochę i, i idziemy. Capricciosa i margarytka. Smacznego. Takim widoczkiem.
To może jak ty będziesz lecieć z Zagrzebia jutro, no to ty może...
No. Męża i zaraz lecimy do ciężarówki z powrotem, bo dzisiaj czeka nas nocna trasa. Także zaraz pożegnanie z Chorwacją. Znaczy w sumie jeszcze jutro będziemy w Chorwacji, właśnie jutro mam lot, ale muszę jeszcze sobie kupić but, zaraz wam opowiem dlaczego. Będąc w Albanii, e, taki facet jechał z nami ciężarówką, ja siedziałam na łóżku, bo ten kawałeczek dosłownie musieliśmy przejechać i niestety, ale nie zauważył, że wypadł mój but. Także mam tylko laczki, dobrze, że jest ciepło i może jutro uda się mi jakieś buty kupić na, na samolot, no bo jednak fajnie by było lecieć w normalnych butach, a nie w laczkach. Także zobaczymy, oby się udało. Powiem wam, że Chorwacja droga, tak jak każdy zawsze mówi, o tanie wakacje i tak dalej, ale prawdopodobnie przez to, że weszło tutaj euro, to jest naprawdę drogo. Mm, ciężko też w ogóle z płaceniem e, kartą w niektórych miejscach. Na przykład w restauracji musieliśmy wypłacić, akurat był bankomat blisko, więc musieliśmy wypłacić i dopiero zapłacić, no ale no jest problem troszeczkę. Sobie teraz czekam, chyba się opaliłam trochę, czekam sobie na męża, poszedł do łazienki. No i widok przepiękny.
Czas na ochłodę. Mm. Pomarańczowy? Ciężarowy! Aha. W ramach rekompensaty mam swoje buty z powrotem. Także fajnie. Jesteśmy w Chorwacji, właśnie w centrum było i będę miała czym samolotem lecieć, bo dzisiaj właśnie lecę samolotem, więc idealnie po prostu. A tu mój mąż sobie wybrał ładne buty, też na kierunek do Polski. Jak będziemy jechać, więc mamy zestaw.
Tam u siebie.
Jestem już na lotnisku w powrocie do Anglii. Zagrzeb, lotnisko Zagrzeb w Chorwacji. Czekam jeszcze godzinkę, mam godzinkę do odlotu, także niewiele. I co? I wracam do Anglii. Mój mąż przyjeżdża prawdopodobnie za tydzień. I Boże, jak miałam cerę taką strasznie suchą, zanieczyszczoną. Ehm, przez to, wiecie, upały i tak dalej. Także już tylko się nie mogę doczekać, jak skoczę pod normalny prysznic w domu. No i on za tydzień przyjeżdża i ja... I jedziemy za dwa tygodnie do Polski. W końcu. W Bieszczady, także bardzo, bardzo się cieszę. Już się nie mogę naprawdę doczekać. Mam tyle materiału do zmontowania, że nie wiem, kiedy ja to wszystko zrobię, ale mam nadzieję, że mi się uda i będzie wszystko spoko. Lotnisko w ogóle fajne, bo mało sklepów, żeby sobie coś do picia kupić. Musiałabym gdzieś tam daleko iść, więc kupię sobie po prostu wodę w samolocie. Mam jeszcze w sumie sporo czasu do autobusu. Myślałam, że nie zdążę, że ale samolot się spóźni i tak dalej. Ale mam pięćdziesiąt minut do autobusu i właśnie to w ogóle to wygląda, jakbym była tu sama dosłownie. Znaczy prawie sama jestem, tam dwie osoby są z przodu. Ale ogólnie jak zwykle trzymano mnie na sprawdzaniu i tak dalej, i tak dalej, więc te moje wypady szybkie kończą się właśnie takim długim sprawdzaniem. Na lotnisku, jak wracam tutaj, bo miałam problem ze statusem i teraz mi się coś odwidziało, no i co, jakoś muszę mm, działać po prostu i e, dłużej stać i czekać na lotnisku. Szczerze, gdyby ktokolwiek mi powiedział e, jakieś dwa lata temu, Że będę sobie leciała do Włoch, przejeżdżała przez Włochy, przejeżdżała przez Albanię, Czarnogórę do Chorwacji i z Chorwacji wracała z powrotem do Anglii, a za dwa tygodnie leciała do Polski, to bym chyba go wyśmiała. Naprawdę jestem po prostu w szoku. E, właśnie mi się telefon tam ładuje e, z boczku, siedzę sobie, bo mam dwie godzinki niecałe do miejsca tam, gdzie mam dojechać i później muszę wziąć taksówkę dziesięć minut do domu. E, także muszę mieć trochę <laughs> tego tej baterii. E, za trzydzieści minut powinien być autobus, więc już niedługo i marzę tylko o położeniu się do łóżka, spać, serio. E, ale ciekawe doświadczenie i w ogóle z różnych lotnisk na świecie. Mm, fajnie, bardzo się cieszę, że... Dobra, zaraz zmykam. dziesięć minut i do domu. Do łóżeczka.